Tak, bo mamy pewnego rodzaju programy założone na siebie, które sami sobie zrobiliśmy przez obserwację świata, przez interpretację tego świata, przez to, jak yy, no, interpretujemy świat tak naprawdę. Bo jeżeli weźmiemy dowolny przedmiot do ręki i spytam wam się, spytam się każdego z was, co to jest, to każdy mi go pisze innymi słowami. Jeden powie, że to jest pisak, drugi powie, że to jest mazak, i inny powie, że to jest żółty przedmiot, cylindryczny przedmiot i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Żaden z was, gdyby napisał na kartce, co to jest, nie napisze tego samego słowa. No dobra, może jedno słowo napisze takie same. A gdybyście mieli pisać dwoma zdaniami, każdy z was napisze coś innego. To jest wasza interpretacja świata. To są programy, które zostały na was narzucone, które albo sami sobie narzuciliście i wy tak interpretujecie świat.
Albo?
Proszę?
Powiedziałeś, że albo sami sobie narzuciliśmy te programy, albo?
Albo nam narzucono.
Narzucono.
I my tak naprawdę po, przez e, całe życie odtwarzamy te programy w dziewięćdziesięciu procentach, które mamy zapisane pomiędzy, pomiędzy urodzeniem a trzecim roku życia.
Dziękuję bardzo. Ja też.
Niezłe, co?
<laughs>
Trzeba wiedzieć, skąd wychodzimy, dobrze? To jest ważne, żeby to potem zmienić. Pokażę wam, jak to zmienić. To nie jest jakoś tam bardzo trudne, ciężkie, ale nie jest trudne. I jak już yy, potem napisamy jakby swoją, znaczy tworzymy jakby swój własny świat już na podstawie tych starych programów. Natomiast wiedząc, że tak jest, to jest nasz punkt wyjścia, możemy to zmienić. Mamy nasze ciało, nasz byt energoinformacyjny. My jako świadomość zarządzamy tym ciałem, prawda? I nasze ciało jest świetne, nasze ciało jest boskie. Zobaczcie, że cokolwiek z nim nie zrobimy, ono się zaczyna leczyć. Cokolwiek do niego nie włożymy, to on to przetrawi, tak? Najlepiej jak może wykorzysta. Nikt do nas nie ma, nie ma pretensji, tylko z czasem może się popsuć, dlatego że na przykład dajemy mu nieodpowiednie jedzenie, nie dbamy, mamy za dużo na, na, na ciele i tak dalej. Prawda? Jeżeli źle z niego korzystamy świadomie, to ono się psuje, ale jeżeli nie, to ono będzie służyło bardzo długo, będziemy zdrowi i szczęśliwi. Jeżeli nie będzie żadnych zabrudzeń energetycznych. Nasze ciało, nasze ciało jest super. I nasze ciało wie wszystko. To jest ciekawe. Tylko my przez naszą świadomość jakby budujemy w naszym ciele odpowiednie wzorce, sposoby zachowania i tak dalej. Najprostszy program, jaki mamy, to jest chodzenie. Jak się no, urodziliśmy, nie umieliśmy chodzić, prawda? Dopiero rodzice nas trzymali za rączki i my robiliśmy powoli kroczki, kroczki, a w pewnym momencie zaczęliśmy chodzić. Wiecie co? Stanie w ten sposób to jest taka sztuka, że lepiej nie mówić, naprawdę. Jesteśmy teraz statycznie niewyznaczalni. Tak mówiąc językiem technicznym. Stanie na dwóch nogach jest statycznie niewyznaczalne. W całej przyrodzie jest tylko jedno zwierzę jeszcze, które poza nami chodzi na dwóch, na dwóch kończynach. Żadne inne. Bo to, to jest po prostu trudne.
Jakie są inne programy, które mamy? Czy mówienie jest programem?
No chyba tak.
Chyba.
Jest.
Macie jakiś inny program do mówienia? Macie program, który nazywa się język angielski? Język włoski? Hiszpański? Jeżeli nie macie, to musicie go wgrać. Jak go wgrywacie?
Ucząc się.
Czyli co robiąc?
Przyswajając wiedzę.
Słuchając, powtarzając.
Tak, powtarzając.
Powtarzając, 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 powtarzając. Tak wygląda zmiana naszych programów. Przez powtarzanie. Nauczyli nas, że powinniśmy się uczyć nowych rzeczy. Nauczyli nas tego, że możemy się nauczyć liczyć, pisać i tak dalej, a nie nauczyli nas tego, że możemy też zmienić inne programy w naszym życiu. Na przykład jak postrzeganie rzeczywistości. Wiecie, jak byście... Dobra, macie dla przykład. Jest mucha i pszczoła. Mucha wszędzie widzi gówno, tak? Pszczoła wszędzie widzi kwiaty. Bo tak postrzega rzeczywistość. I z nami jest dokładnie tak samo. Tak postrzegamy rzeczywistość. Nasze ciało widzi wszystko. Przez nasze ciało przechodzi siedemdziesiąt tysięcy myśli dziennie. Tylko do naszej, naszej, naszej świadomości, żebyśmy nie zwariowali, dochodzi mniej niż jeden procent tej informacji. Mówi się, że pięć procent, ja osobiście uważam, że jeszcze mniej. Prosty przykład. E, czy czujecie swoje buty?
Mhm.
A czuliście pięć sekund wcześniej?
No nie zastanawialiśmy się nad tym.
Właśnie. Tak? A czujecie w ogóle swoje, całe swoje ubranie?
Mhm.
Jeśli zmienimy
Czujecie, czujecie wszystko. Tylko nie dochodzi to do waszej świadomości. Poświęcacie temu świadomość, dopiero to do was dochodzi. Hmm? Dobra, a czujecie swoje paznokcie?
Mhm.
Czujcie się na chwilę, poczujcie swoje paznokcie. Jesteście w stanie poczuć swoje paznokcie. Jesteście w stanie poczuć wszystko, co chcecie. Dostajecie wszystkie informacje. Nie zawsze będziecie tego świadomi, że to czujecie, bo jakby nigdy nie czuliście swoich włosów na przykład.
Hmm?
Hmm? Bo teraz to jest tak. Zobaczcie, na czym się koncentrujemy. To, na czym się koncentrujemy, to rośnie. Prawda? Jeżeli chcecie nauczyć się języka angielskiego, czy jakiegokolwiek innego języka, nauczcie się go, nie koncentrując się na nim. Nie da się. Musicie się skoncentrować. Jak będziecie uczestniczyć w lekcjach na przykład języka angielskiego, ale zamiast słuchać nauczyciela, będziecie sobie pisać albo robić, nie wiem, rozwiązać krzyżówki, nie nauczycie się tego języka. Bo wasza świadomość jakby nie przyswaja informacji, tylko skierowana gdzieś indziej i jakby nauczycie się, ale wasza wydajność nauczania będzie dużo, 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 dużo mniejsza, dużo mniejsza, niż byście była, gdy poświęcacie na coś uwagę.
To zwróćcie uwagę, proszę, e, to się teraz nazywa mindfulness, czyli nie wiem, jaki jest polski odpowiednik, uważność. Na co zwracacie uwagę? Bo to, na co zwracacie uwagę, to rośnie. Jeżeli y, dostajemy informację, że cały czas nas, zobaczcie, że w telewizji nas cały czas bombardują informacjami typu wojna, strach, uchodźcy, wcześniej był COVID, nie wolno tego, nie wolno tego, nie wolno tego. Cały czas nas informują nas negatywnymi informacjami, my na nie zwracamy uwagę, potem dyskutujemy ze znajomymi, potem wieczorem myślimy, kurde, nie wiem co będzie. Gdzie skierowana naszą uwagę? Co rośnie?
Strach, panika.
Strach i panika. Natomiast jeżeli byśmy to zostawili i z uwagi skupili się na czymkolwiek innym, na tym, to jest fajne, sympatyczne, co nam pomaga, to co rośnie?
No to na czym się skupimy.
Dokładnie tak.
A tamtego nie zasilamy.
Nie da się, y, zasilanie jakby innej energii.
Mhm.
Widziałem fajny przykład, wiecie, że fajnie to było wytłumaczone w bardzo prosty sposób. Wrzucanie jakiejkolwiek myśli to jest tak, znaczy, to jest tak, jakbyście wrzucili kamień do stawu. Tak? Pada i roz, rozchodzi się fala.
Mhm.
Tak? Spróbujcie to powstrzymać tą falę. Weźcie kij. Nie, nie ma fali. Co robicie? Więcej fali. Nie da się to powstrzymać. To musi przepłynąć. Dlatego poświęcając temu uwagę, powodujecie tam większe falowanie. A to nie. To będzie was przechodziło. Będzie. No nie unikniemy. Mamy wojnę na Ukrainie teraz, mamy prawie milion uchodźców przyjęliśmy, yy, cały czas nas w telewizji bombardują tymi informacjami. Super. Pięknie. Bardzo fajny moment do ćwiczenia. Naprawdę. Tej właśnie uważności na to, co zwracamy uwagę. Żeby się zatrzymać i zobaczyć, na co zwracamy uwagę. Pierwsza rzecz to musimy dostrzec problem. Ok? Jak go dostrzegamy, możemy go dopiero zmienić. Druga, e, druga rzecz, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Bo tutaj znowu technologii jest tyle, że lepiej nie mówić. Każda technika, która jest dobra, która jest, jest dobra, pod warunkiem, że wiemy, czemu służy. Tak? Bo to jest, słowa mają moc. Mają gigantyczną moc. E, wiecie co, był taki Japończyk, Masaru Emoto. Kojarzycie? Robił zdjęcie, zdjęcia wody. Zaklinał jakby myśl w wodzie, energię w wodzie, wibrację wody i robiąc fotografię przy zamrażaniu się wody, to elementy, które są gęstsze, szybciej zamrazają.
I wychodziły mu piękne kształty. Jak chcecie, nie widzieliście, jutro wam przyniosę książkę, pokażę wam, jak to wygląda. E, I potem zamrazało wszystko dookoła, ale wychodziły mu piękne kształty. I tak naprawdę nie było znaczenia, czy ten słowo było napisane po angielsku, japońsku, chińsku, wietnamsku, hiszpańsku. Wychodziły bardzo podobne kształty przy tej samej częstotliwości słowa. Tylko wiadomo, yy, słowa na przykład dziękuję, thank you, gracias, czy de nada, nie, de nada to jest coś innego, <laughs> e, czy spasiba, tak? Mają trochę inną wibrację, więc te kształty wychodziły inne, ale wibracja jest ta sama. Więc na przykład, jeżeli powtarzamy te same słowa, tylko w obcym języku, to na nas, na nas działają. Mają swoją wibrację, mają swoją częstotliwość. Prawda? Techniki są dwie tak naprawdę. Pierwsza technika to są afirmacje, które są pioruńsko doceniane i jest tyle bajek powiedziane na temat afirmacji, że to się w głowie nie mieści. Druga to jest wizualizacja. Powiedzcie, że nie słyszeliście o tej, tej techniki. No właśnie. Tylko trzeba znać, tak?
Stosujemy.
Tylko trzeba znać technologię. To wszystko. My jesteśmy urządzeniami biologicznymi, które posługuje się pewną technologią i tą technologię trzeba znać, stosować i nie ma wyjścia działa. To działa po prostu jak dwa plus dwa równa się cztery. Żyjemy w uporządkowanym świecie, wszechświecie. Wszystko, co nas spotyka, jesteśmy tego, my jesteśmy tego przyczyną. Jedną z zasad funkcjonowania wszechświata to jest przyczyna prawa i skutku. Każda przyczyna ma swój skutek, każdy skutek ma swoją przyczynę. My jesteśmy skutkiem i my jesteśmy przyczyną jednocześnie. Znaczy my jesteśmy przyczyną i doświadczamy skutków. Nic innego. Jeżeli będzie taka sytuacja, gdzie coś, do siebie, coś nas spotkało, trzeba zastanowić się, co to wywołało. Dostaniecie odpowiedź, trzeba posiedzieć w ciszy. A więc dobrze. Pierwsza rzecz, afirmacja. Hmm? Prosta rzecz, prawda? Wszyscy, jak, jak afirmujecie? Co to są afirmacje?
Powtarzając sobie
Powtarzając. Hmm? Jakie są zasady afirmacji? Dawajcie, mówcie, muszę was trochę...
Wiara w to.
Trzeba po prostu już się czuć, że się to ma.
Super. Jakie, jakie są jeszcze prawa afirmacji?
Ja wiem, że nie używa się w afirmacjach słowa nie.
No tak, bo jak powiem, nie myśl o zielonym pokoju, to się myśli o zielonym pokoju. Afirmacje, nasz umysł nie rozumie słowa nie. My myślimy obrazowo, to jest bardzo prosta rzecz. I najpierw musimy sobie coś wyobrazić, że o tym nie myśleć, ale nie możemy o tym nie myśleć, że już o tym pomyśleliśmy. Więc nie używamy zaprzeczeń. Druga rzecz. Zdania twierdzące muszą być.
Mhm.
Tak? Każde zdanie twierdzące jest afirmacją. To sobie uświadomcie, w mniejszym lub większym stopniu, które działa, każde zdanie twierdzące jest afirmacją. Trzecia rzecz. Pozytywna.
Też słowo jestem.
Tak.
Ja w sensie pierwszej osoby liczby.
Tak. Słyszałem o takiej wersji, gdzie mówi się afirmację trzy razy. Ja jestem, ty jesteś, on jest. Nie. Mówimy ja jestem. Koniec, kropka. Bo to nie dotyczy kogoś innego, tylko to tak.
Bo jesteśmy odpowiedzialni za siebie.
Jesteśmy odpowiedzialni za siebie. E, czwarta rzecz.
Dobrze jest czuć to, co się afirmuje, tak?
Do tego zaraz dojdę. Mhm. Tak, ale trzeba czuć to, co się, to, co się robi.
Hmm? Precyzyjne. I to jest coś, na czym większość ludzi się wykłada.
No właśnie.
Hmm?
Zbyt ogólnie.
Eee, bo to jest tak, afirmacje zawsze się spełniają. Jak robimy zgodnie technologią, to zawsze się spełniają, tylko jak robimy odpowiednią afirmację, to przychodzi do nas efekt, który afirmujemy, a nie efekt, którego oczekujemy. Hmm? Jeżeli sobie powiemy, chcę dobry czerwony samochód i myślę, że to Ferrari, to jak mówię, afirmuję, jeżdżę dobrym czerwonym samochodem, to to może okazać się, że to jest ciężarówka, a jest czerwona, a nie Ferrari.
Jest czerwona.
To taką afirmację to chyba kobieta by ułożyła.
Dlatego afirmacje powinny być maksymalnie proste, maksymalnie krótkie, znaczy nie muszą być krótkie, ale proste, żeby nie było możliwości, żeby nasze ego i umysł gdzieś tam się wkradł i z-, zrobił, yy, zdeformował to wszystko. Dobra, to już dowiedzieliście się, że mają być pozytywne, mają być w czasie teraźniejszym, o tego nie powiedziałem, muszą być e, precyzyjne, powinny być krótkie i piątej rzeczy zapomniałem, ale na pewno pamiętacie i mi zaraz przypomnicie.
W pierwszej osobie.
I mówione w pierwszej osobie w czasie teraźniejszym, dokładnie. Prosta rzecz, prawda? Druga rzecz, yy, afirmacje wymagają czasu. My, yy, nasze ciało wymaga czasu, żeby zapisać nową afirmację. Jeżeli powiemy coś raz, nie działa. Powiemy coś dwa razy, nie działa. Musimy to robić przez tydzień. Dopiero po tygodniu zaczynają być efekty. Mówimy to codziennie przez tydzień. I wiecie co? Yy, zacznijcie to robić. Zobaczycie, że pierwsze dwa dni to jest w ogóle wow, ekstra, super w ogóle. Trzeciego dnia zaczynacie wątpić. Kurde, bez sensu, gadam sam do siebie. Czwartego dnia to już macie po prostu, Boże, w ogóle jakimś kretynem jestem kompletnym, w ogóle po co ja to robię? Piątego dnia to już, kurde, dobra, zmuszę się, powiedziałem, że będę robił przez tydzień, to będę robił. Do siódmego dnia. Siódmego dnia jest kryzys kompletny i umysł nas chce wyrzucić. Dlaczego? Bo on się broni. Mamy system tak zwanej homeostazy, który trzyma nas w tych starych wzorcach, w których jesteśmy. No bo zmiana jest zła zasadniczo. Tak? On nie chce się zmienić. Robiąc, wprowadzając nowe programy przez afirmację, wchodzimy w nieznane.
Jest nieznana.
Mówi się, że dobre, lepsze zło znane niż, niż nieznane, prawda?
Albo że dobre jest wrogiem lepszego. Są takie powiedzenia, które za to odpowiadają. Jak zmieniamy coś, to nasz umysł się mocno buntuje. Po, siódme, po siódmym dniu, po siedmiu dniach jest tak jakby pieczątka. I następuje zmiana śladu myśleniowego w naszej głowie. I od tego czasu już jest trochę lepiej. E, są takie trzy okresy. Pierwszy okres to jest siedem dni, drugi okres, gdzie następuje zmiana, to jest dwadzieścia jeden dni. Po dziewięćdziesięciu dniach robienia następuje jakby stała, trwała zmiana. Już nie możemy w dziewięćdziesięciu dniach, po trzech miesiącach. Wibracja sama w sobie już, którą mówimy, działa, którą myślimy, działa. Jak mówimy, to skupiamy się jeszcze mocniej na tym, co mówimy, działa mocniej. Ok? Natomiast jeżeli chcemy, żeby to działało jeszcze mocniej, tak, to podam taki prosty, yy, to był prosty test. Czy pamiętacie, co robiliście piętnastego stycznia o godzinie siedemnastej dwa tysiące drugiego roku? Pomyślcie, dam wam pięć sekund, ja się napiję. <laughs> Wy jesteście w stanie sobie przypomnieć?
No nie.
To jest jakiś przypadkowy wtorek po prostu dwadzieścia lat temu, tak? Dobra, to pójdźmy do wtorku innego. siedemnaście tygodni wcześniej. Dobra? jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, kiedy była takie na World Trade Center. W godzinie siedemnastej. Co robiliście?
Jechałam do Radomia.
Co robiłaś?
Byłam w pracy.
A pamiętasz, co robiłaś? Co robiłaś?
Miałam siedem lat już, nie miałam takiej świadomości.
Nie pamiętasz, za młoda jesteś. Ja pamiętam, że siedziałem przy telewizji, przy, przy stole, grałem, chyba, chyba grałem, tak? I tata do mnie wszedł do pokoju, włączył mi telewizor po prostu. I to zapada w pamięć. Dlaczego to zapada w pamięć?
Bo jest mocną energią.
Powtarzane.
Emocje. Nie, to nie było powtarzane.
No,
To była bardzo mocna emocja. Samolot wleciał w wieżę, tak? I ten dzień się u nas tak bardzo mocno wrył w naszą pamięć. Nie trzeba było powtarzania kilkukrotnie tego, to wystarczył jeden impuls. Tak samo jest z wszystkimi innymi rzeczami, które pamiętamy w naszym życiu. Pamiętamy je dlatego, że bardzo mocna emocja połączyła się z sytuacją. Kobiety pamiętają więcej niż mężczyźni, są bardziej emocjonalne. Mężczyźni mają po prostu gdzieś większe rzeczy. Więc jeżeli mamy taką mocną emocję, to następuje bardzo mocny, silny zapis w naszym śladzie myśleniowym. Bardzo mocny. To są dwa wtorki, weźcie w siedemnaście tygodni od siebie. Tylko i wyłącznie.
Więc jeżeli afirmujemy i chcemy, żeby te afirmacje mocno się pisały, musimy je połączyć z mocną wibracją, mocną emocją. Czyli powinniśmy się wywołać wibracje, które są dla nas korzystne. Wdzięczności, miłości, szczęścia, zadowolenia. Powinniśmy poczuć, że to, co już robimy, mamy. Jeżeli afirmujemy, że chcemy mieć nowy samochód, to jak będziemy się czuli, jak będziemy ten nowy samochód mieć? Będziemy czuć się wolni. Będziemy czuć się szczęśliwi. Będziemy czuć się zadowoleni. Wszystkie wibracje, które nam podnoszą, te słowa, które nam podnoszą wibracje, są w porządku. Wibracje to emocje, które nam obniżają emocje, znaczy wibracje, słowa, które obniżają wibracje, też są w porządku, jeżeli mocno działają, tylko czy na pewno chcemy być w tych, w tych energiach? Energii strachu, gniewu, złości i tak dalej. Wtedy to był strach. Strach i rozpacz. Ale to się też bardzo mocno zapisało, nie ma znaczenia emocja. Ale wibracyjnie dla nas ma znaczenie, dla naszego ciała.